No.
Czego życzysz temu terenowi?
Chciałabym, żeby tutaj już rozmawialiśmy o tym z osobami z Krynicy, że w przyszłym roku będziemy tutaj znowu sadzić las, ale myślę, że warto też wykorzystać to miejsce. Zostawiłabym chyba fragment po prostu pomnika ludzkiej głupoty i manii wielkości małego człowieka, ale też bym postawiła jakąś super wieżę obserwatoryjną dla ptaków na przykład. Jakoś wykorzystałabym to, że no już stał się ten przekop, ale przede wszystkim posadziłabym las. Życzę temu terenowi, żeby gościł świadomych turystów, miłośników przyrody, a nie szaleńców, miłośników XIX-wiecznego podejścia do przemysłu, rozwoju i betonowania świata.